Siema. Witam wszystkich moich oglądaczy. Chcę wam pokazać taką ciekawostkę, która znajduje się tu właśnie. Pozostałości po kochbunkrze jeszcze z wojny. Jeszcze się go zostało tyle. Oczywiście nie jestem dzisiaj w Miechowicach, ale nie mogę powiedzieć, gdzie jestem. Kolega, który mnie tu przyprowadził, zażyczył sobie, żeby nie godać, więc pokazuję wam tylko taki jako ciekawostka, co się zostało. Jeszcze przejdę tutaj z tej strony. Przyroda zabiera swoje. Także tyle go zostało jeszcze. Jeszcze z jednej strony spróbuję zrobić. W wodzie utopiony. Tak by to wyglądało. Jeszcze spróbuję się dostać tam. Dobra. To na razie by było tyle z tego miejsca. Lecymy dalij. Na razie wszystko. Pozdrowionka i siema.